Myślisz, że to ty scrollujesz? Błąd. To oni scrollują tobą. Każdy twój ruch w sieci to dla nich sygnał. Algorytm uczy się twoich słabości, by podsuwać treści, które cię złamią. Potem wkraczają trolle. Ich cel to chaos. Prowokują, by wywołać w tobie gniew i bezradność. Twoje emocje to dla nich paliwo. Twój gniew to ich zwycięstwo. Następnie do gry wchodzą boty. Armia fałszywych kont. Tworzą iluzję, że wszyscy myślą tak samo. Że twoje zdanie jest odosobnione, dziwne, błędne. To technika znana jako astroturfing. Kreowanie sztucznego poparcia. Zaczynasz wątpić w siebie, w swoje postrzeganie rzeczywistości. Czujesz się osaczony, więc milczysz. Albo dołączasz do tłumu. Oni właśnie na to czekają. Przejęli kontrolę nad twoją percepcją. Teraz jesteś ich cyfrową marionetką. Twoje reakcje są ich reakcjami. Zanim następnym razem poczujesz wściekłość w komentarzach, zatrzymaj się. To pułapka. Skomentuj wiem, jeśli rozumiesz.